Hej słodziaki! A dzisiaj z super Polcią przetestujemy sobie świąteczne słodycze.
Moje słodycze.
Christmas time. Jeśli też nie możecie się doczekać świąt, koniecznie zostawcie kciuka do góry. A dzisiaj właśnie z naszym gościem specjalnym przetestujemy sobie wszystko, co tutaj znaleźliśmy. Znaleźliśmy to w różnych sklepach i w życiu nie widziałam takich rzeczy. Znaczy widziałam Oreo, ale nie widziałam świątecznego. <laughs> Jeśli lubicie czekoladę, piszemy w komentarzu czekolada, a my zaczynamy.
A jeśli nie lubię czekolady?
To nie piszą czekolada.
Mamy do picia herbatkę, mamy do popicia mleczko. W naszych muffinkowych kubeczkach z naszego muffinkowego sklepu zapraszam Was tam cieplutko, macie link w opisie. A my zaczynamy od pierwszego słodycza, który wybierasz.
Mam czekoladkę.
Tutaj.
Chrup.
Petit, taka malutka z Wedla. Znaleźliśmy taką na Frisco chyba. I ona jest z jakimiś wafelkami. Ma pingwina i ma choinkę, więc ona musi być świąteczna. <laughs> No tak.
Wygląda jak czekolada, nikt się tego nie spodziewał.
Jak z wafelkami.
Pola, czy jesteś zszokowana tą informacją?
Proszę bardzo.
Czekaj.
Jakoś tak ugryźć, ja bym ugryzł. <laughs>
Dostałam z czekolady.
Dobra, chrupiąca.
Jest taka...
Ocena.
Ledwo ugryzłam.
7 na 10. No dobra jest.
Ona jest z wafelkami. Chcesz spróbować? Ja bym dała 10 na 10, bo jak na czekoladkę jest naprawdę taka inna.
9 na 10.
Dobra, niech będzie 8, jak wy tak wysoko.
Biorę sobie łyk mleczka.
Herbatki.
Bierz bałwana. Bałwana w środku, tego co ja znalazłem.
Ale co tu jest w środku?
No nie wiem, pan.
On może być pusty.
Ja bym przeszła do ciekawszych rzeczy, czyli do jajek w kształcie bałwanów, które mają w środku jakiś kremik.
Czekolada.
One są z...
Z nie wiadomo jakiej firmy.
Nie potrafimy przeczytać.
Dorwałem je w Dealzie.
Tak?
Tak.
Tak?
Nie wiem.
Jak podchodzę do półki świątecznej ze słodyczami, to ja ładuję wszystko, co mi się podoba.
A, czy one mają łyżeczki? Ja przygotowałam nam, ale już w takim razie. I patrz, są dwie. <laughs> Ups.
Nic nie było. Tak miało być.
Możesz wziąć tą specjalnie.
Nie, no może być tak. Czekaj.
Za 5 sekund.
<laughs> Się przyczepiła.
Tu już jest lekko masakrowany bałwanek, ale na szczęście pozostałe są ok.
No on był jeden taki zmasakrowany.
Proszę bardzo, ten dla ciebie, ten dla mnie.
Dziękuję za bałwanka. Z jajkiem.
No właśnie tak myślałam.
Oderwił.
Oderwać?
Tak, dawaj.
Ty roztłuczesz, ja oderwę. Wygląda jak z Gwiezdnych Wojen.
Co?
No.
Ola! Dawaj.
Wow! Ale to się zagięło, ale to...
A ja zrobię po prostu tak.
No dawaj.
Okej. On tu ma pępek. Szczękę.
Strasznie słodkie.
Mhm. Nie ma takiego wafelka, karmelu, czegoś innego.
Wydaje mi się, że kiedyś już jadłem coś takiego, ale nie wiem co. Wiele lat temu.
Jajeczka na zajączka.
6 na 10.
No, 5 na 10.
5.
Ja bym więcej chyba nie kupiła. Nie było złe, ale więcej bym nie kupiła.
Zależy za jaką cenę.
Nieważne.
Pora na bombki. To jest ze Smarties na dole.
Te?
Tak?
Tak.
One mają coś w środku. O ja? No dobra, który sobie życzysz kolorek? Różowy.
Myślałam, że pytasz Łukasza.
<laughs>
No dobra, to różowy dla Łukasza.
Okej, patrz! To można chyba w ten sposób podzielić na znajomych. Tak?
No to super. Jak podzielisz to?
Bardzo ładnie ci to idzie.
Ej, naprawdę, no tutaj są takie kreski, no widzicie. Nie kłamię.
No są.
No ale...
Nie wyszło mi to za ładnie.
Więc po prostu dam ci w ten sposób.
Bo ogólnie to są jak bombki.
To dla Łukasza, ja chcę niebieski.
A, no tak.
Czemu ja różowy dostałem?
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Jak te!
Grzechotki.
Marakasy.
Właśnie, marakasy miałem powiedzieć, a nie grzechotki.
Napiszcie koniecznie, jaki jest wasz ulubiony kolor. To wygląda jak pisklaczki w ogóle na Wielkanoc, nie uważasz?
W sumie każdy wygląda inaczej. Nie
To wygląda jak
Pingwin.
zauważyłaś.
pingwin.
No, a to jak pisklaczek.
A ty jaki masz?
No, ja mam różowy.
Czemu mi czapka?
Wszystkie chyba są takie pingwinki.
Czapka mi spadła po raz drugi.
Nie umiesz założyć czapki.
Pierwszy byłem.
Ej, czekaj, nie jeszcze! Ja może tak spróbuję, żeby się do nich dostać.
Czekolada taka dziwna, ale dobra.
Mhm. Nuta pomarańczy była, nie wiem czemu.
No, coś środek dobry.
Mhm, ale mało, ile ich było? 5?
7.
7.
Serio?
6, 7, co nie?
To ja zjadłam tyle?
Tak.
O, tak szybko je, że nawet nie zwróciła uwagi.
Trochę słabo, że jak się ugryzie, to mogą wypaść.
Może to bardziej do mleczka.
No.
Do ciepłego mleczka.
Uuu, no.
Bo to by miało sens, a tak to nie. Więc do ciepłego mleczka 10 na 10.
Dobra, lecimy. 6 na 10. Następne.
7 bardzo dobre. Kundo.
Ptasie mleczko piernikowe.
Tak właśnie chciałam. Ej, ono wygląda czadowo. Jak ja ptasie mleczko w sumie nie tak często jem, to to naprawdę wygląda ekstra.
Piernikowe nigdy nie słyszałam o piernikowym.
Ja też nie. Różni się nadzieniem. Okej, otwórzmy, bo wygląda ślicznie.
Zapytam, a czym się ma różnić?
Czekoladą. No tutaj nie powali was wyglądem, ale
No, wygląda całkowicie tak samo.
Ale smak, tak.
liczy środek. Taki też pazurami.
Proszę testować.
Ale ładnie pachnie.
No.
Ja.
Pachnie takimi zwykłymi pierniczkami.
Widzowie, powąchajcie.
Nie mów im tak! Oni może chcą teraz czekoladę zjeść, a ty im tak robisz, nieładnie.
Zdrówko. Ja zawsze jadłam ptasie mleczko, że wszystko naokoło objadałam i zostawiłam środek na sam koniec.
Zdecydowanie mniej słodsze niż te wcześniejsze. Naprawdę czuć pierniczki.
Mhm.
Bo ptasie mleczko nie jest takie mega słodkie.
Bardzo dobre. I dobrze.
One smakują jak te czekoladowe pierniczki takie.
Mhm.
Tylko że są po prostu mięciusie.
1 na 10.
Czemu?
Co?
Wolę standardowe.
Naprawdę? A mi w lata.
No.
Zdecydowanie tak.
Mhm.
Za piernikami nie przepadam.
Ja uwielbiam.
Ja daję 9 na 10.
Też 9 na 10.
Czyli średnia 2 na 10. <laughs> Nie no, jest okej.
A teraz macie ostatnią chwilę, żeby zostawić oczywiście przycisk subskrybuj i dołączyć do najsłodszego teamu na całym YouTubie. Tak słodkiego, jak te wszystkie słodkości.
Muffinka zgubiła pompon.
Mam do Ciebie teraz ważne pytanie i dość ciężkie pytanie.
Tak.
Wybierasz ciasteczka, batony czy czekoladę?
O Jezu. Ciasteczka.
Batona, a ty kitek?
Co ja? Ja was nie słucham. <laughs>
Okej, czyli wy napiszcie w komentarzu, co wy byście wybrali, a my przechodzimy do kolejnej słodkości. Doliliśmy teraz zapas mleczka, tym razem Polci.
Ja bym wybrał, wiem, zastanowiłem się, bałwana, proszę. Wybrałem wam bałwana, jedzcie bałwana.
Piankowego.
Tak, on wygląda jakoś tak dziwnie, pokaż go.
Znaczy, wiecie, ja ogólnie lubię pianki z taką posypą cukrową, ale wiem, że Polcia chyba za bardzo za piankami nie przepada.
Przez ich konsystencję.
Rozumiem.
Jest taka dziwna.
O, właśnie taka. Mm. Tak.
Co ty zrobiłaś?
Bo...
Co? Nie no.
Wiem, dziękuję.
Brawo!
Dziękuję, dziękuję. On jest cały. Chociaż z tyłu wygląda jakby trochę tak krwawił. Mamy naszego bałwana. Życzysz sobie jego kapelusz?
Głowę czy cały tułów? Poproszę pół kapelusza.
Próbuj. Ja będę trzymać za jego głowę, a ty za jego kapelusz.
<laughs> Co wy mu robicie, biedny bałwanek?
Truskawką pachnie.
No, faktycznie.
No już całego go ściągnij!
Po prostu go zjem.
Tylko się nie da gryźć. Nie przepadam za piankami.
Kurier. Takie bardzo chemiczne.
Inne mi się wydają.
Nie narzekajcie, proszę, na pianeczki.
Kiedyś kupiłam halloweenowe i było wiele lepsze, dlatego ja bym im dała 1 na 10, bo
No,
No nie
nie zjem tego.
zdecydowanie. Nie, nie, nie.
przesadzaj. Nie, ja dziękuję.
Zawsze jak Polcie zapraszamy i Łukasz z Polcią kupują sobie pizzę, to za...
Kurier!
Przechodzimy do kolejnego słodycza. I teraz Kitek myśli, żeby...
Milky Way'a.
A nie otwieramy tego?
No, otwieram, no właśnie, no Milky Way.
A! To wygląda jak takie ładne opakowanie świąteczne, ale z tego co widzę, możliwe, że skrywa coś zwykłego. Zobaczymy, może one faktycznie będą w takiej świątecznej wersji.
Dobra.
Z uniwersum.
Wow, szczerze?
Uuu.
Ja.
Fajna paczuszka, nie wiem, ile kosztowała.
Może to spróbujemy, bo te wyglądają inaczej.
No w sumie nigdy nie widziałam z tą panią.
Możesz otworzyć.
Wygląda uroczo. Tak miniaturkowo. Chocolate. Nie, tego już nie musisz brać.
Zwyczajny MMS.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Wyglądają jak zwykłe.
Tak.
O nie. No ja nie mogę.
Naucz się jeść, co?
I smakują jak zwykłe.
W M&M'sach drażni mnie to, że nawet w edycji świątecznej one mają inne kolory, ale są tych samych smaków. M&M'sy dobre, ale nie świąteczne.
10 na 10!
Tak. Oreo?
Czyli...
No to Oreo. Mamy tutaj wersję trzech, czyli 3 tuby Oreo. Zielone, zwykłe chyba białe i czerwone. Jeszcze powinny być niebieskie.
Ciekawe, czy mają inne smaki.
No to jest ciekawe.
No właśnie.
Nie, raczej tak.
Nie, waniliowe. Czyli wszystkie ten sam smak, tylko inny kolor.
Co?
Ej, no nie, Oreo zawsze miał różne.
Żartujesz?
To były miętowe.
Ej, racja, ja tego nie sprawdzałem. Mówię, to wygląda jak bombki, bo zobacz, tam jest narysowane, że to są w kształcie bombek.
No tak.
Tak, o nie. Wszystkie są waniliowe.
I sprawdź, czy wszystkie nie są białe.
Nie. Oreo tu i tu.
Czy są...
Okej, dobra, za opakowania.
Ej, to jest ładne! Grafik się postarał.
Za opakowania piąteczka.
Tego nie otwieramy, bo to są zwykłe białe, ale jestem ciekawa tych dwóch.
A może czerwone?
Czerwone otworzymy, dobra.
Dawaj, Polcia.
Jak sama mówiłaś, nie przepadasz za zielonym. Już wiem, co dostanę od ciebie na święta.
<laughs> Zapakowane resztki słodyczy. I teraz chwila prawdy. Wygląda trochę tak.
No, czerwono, no. Dawaj, tak samo.
Smakują jak zwykłe.
Czyli kolorami się różnią, barwniki po prostu. Czyli Oreo 10 na 10.
Ale są dobre.
Lecimy do następnego słodycza, nie?
Nie, nie, nie. Nie, Oronie 10 na 10.
Jak nie?
Pola nie lubi.
Nie lubisz Oreo?
No, są za słodkie jak dla mnie.
Serio? Nie rozmawiamy z tobą?
Maksymalnie.
Polcia akurat musi iść do domu.
10 na 10, bo robiłam nawet challenge, na którym przez 24 godziny jadłam tylko i wyłącznie Oreo i wszystkie dania z nim związane macie w proponowanej.
<laughs>
Siema. <laughs>
<laughs> Ja robię płukanie zębów, bo po ciasteczku Oreo to wszędzie weszło.
Pora na trzy ostatnie rzeczy. Proszę bardzo, rozpakowuj. Tam z tyłu są pingwinki do zrobienia.
Ej, ładnie to wygląda.
Pokaż. Proszę otworzyć.
Piękne!
Co? Ej, nie.
O, to na choinkę!
No to są bombki, mówiłem.
Aha, to są jakby takie światełka.
No bombki.
No bo zobaczcie. O, czy to jest do wycięcia?
Tak.
Tak.
I mamy wtedy pingwinka różowego i niebieskiego.
I na choinkę też możesz sobie zrobić.
No to są z tych.
Ależ to...
To akurat jest takie najbardziej chyba świąteczne jak do tej pory.
I wygląda smacznie. Naprawdę się prezentuje mega i jestem mega tego ciekawa.
Ja też.
No tylko będzie bardzo słodkie.
Mam nadzieję, że powiesisz, jeśli coś zostanie na choince.
Kinder niespodzianki wieszaliśmy na choince, nie wiem, czy pamiętasz.
Tak, na Wielkanoc.
O, na Wielkanoc?
Tak.
Tak, mieliśmy jeszcze choinkę, więc powiesiliśmy Kinder niespodzianki.
Bo śnieg wtedy spadł, to było chyba 2 lata temu.
No, wielki test.
Zdrówko.
To będzie mega słodkie, już wam mówię.
Albo właśnie nie.
Będzie.
Wow, patrz, to w ogóle krzyżka.
Szyszeczki.
Szyszunia.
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 Jak słodko.
Szyszeczka.
Zdrówko. Mięciutkie. Bałam się, że będzie twarde.
Słodkie.
No i co?
Ale nie aż tak jak te jajka. Ale z tych dwóch ja bym wybrała te.
Słodkie.
Zdecydowanie.
Mhm.
Ocena?
7 na 10, bo jest słodkie, ale przez to, że są lentinki, to daje...
Plusik. A ty?
9 na 10.
A ja bym dał dyszeczkę, ponieważ to jest najbardziej świąteczna rzecz, jaką do tej pory macie.
Nie jadłeś.
Ale daję dyszeczkę. Są jako bombki.
A tu masz Mikołaja.
Ale on nie jest bombką. I po następne to nie jest Mikołaj. <laughs>
Dla mnie to jest jedna z lepszych rzeczy dzisiaj. To jest tylko czekolada, więc Kitek powiedział, że to jest jego, bo specjalnie sobie to kupił na jednym z filmików, a to możemy otworzyć.
Więc możemy wytestować Reese's, to jest po prostu zwykły Mikołaj czekoladowy, więc...
Tak, zwykłe Reese's.
To jest bałwan.
Bo mi powiedziałaś na tamtego Mikołaj i teraz się mylę przez ciebie.
Bałwan, jest to napisane.
Nie było tematu. To jest Mikołaj.
Tu mamy zestaw świąteczny, który teoretycznie ma zwykły Reese's, ale zobaczcie, mamy czekoladowe, biała czekolada. Tutaj są... Jakie to są?
To są zwykłe, a te są chyba pogrubione.
Dobre.
I orzechowe. Możemy otworzyć i zobaczyć, jak to wygląda, ponieważ Polcia jest wielką fanką Reese's.
Ogólnie wszystkie Reese's są orzechowe. To jest po prostu jako baton.
W białej czekoladzie.
Pola jest specem, ja za Reese's tak super nie przepadam. Proszę bardzo.
Uuu, fajnie.
Faktycznie.
Fajny na prezent.
Ale to są chyba dwa takie same. To przetestujemy sobie te.
Dobra.
Batona weź, bo batona nigdy nie jadłaś.
Patrzcie, spróbujemy takiego, ponieważ takiego jeszcze w życiu nie jadłam. Polcia, jadłaś takie?
Jadłam.
Tak myślałam.
<laughs> Tata mi kiedyś kupił.
O! I on, nie wiem, czy nie ma jakiejś precli w sobie, bo tu jest narysowany jakiś fragment precla.
Na dwa.
Ładnie.
Idealnie podzielone.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Może chcesz?
Nie, spokojnie zjedzcie sobie.
I to pięknie pachnie. Jak Reese's.
No już bardzo mocno.
<laughs>
Orzechowo, mega. To jest precel w środku. Jest słony.
I tu mogę dać 10 na 10.
<laughs>
7 na 10? 6.
Trochę jak Snickers to smakuje.
Mniej słodkie, bardziej słone, ale tak.
Tak.
Nie, dziękuję.
Nie no, może on niech przeżuje. Dobra, to Paulina jeszcze żuje swoje ostatnie Reese's, ponieważ były pyszne. My kończymy ten odcinek. Uważam, że wszystkie rzeczy były warte uwagi, oprócz bałwana.
Mhm.
Tego piankowego.
Dobry był.
Nie jadłeś go.
No wiem.
Ja najbardziej zachwycałam się nimi. A ty? <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę. A my słodziaki i nasza Polcia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!